Więc właśnie, ponieważ jesteśmy w takiej fazie, że jedni uważają, że już, drudzy, że dopiero wchodzimy, to jest kwestia dyskusji, ale ja osobiście uważam, że już weszliśmy w fazę nowej, zimnej wojny.
Co to znaczy?
No to znaczy, że trzeba jednak porzucić tę generalną strategię czy filozofię próby budowania bezpieczeństwa w Europie na zasadzie partnerstwa z Rosją. Przez całe 25 lat Zachód oferował Rosji współpracę, współdziałanie. Razem próbujmy pilnować bezpieczeństwa. Rosja to odrzuciła w ostatnich paru latach, a w tym roku no, w sposób już taki zupełnie definitywny i ostentacyjny. Z tego trzeba wyciągnąć wnioski.
Mamy nową, nazywaną ogólnie strategię bezpieczeństwa narodowego przygotowaną przez pana prezydenta Bronisława Komorowskiego we współpracy z ministrem obrony narodowej Tomaszem Siemoniakiem. Wielu też mówi, że nowy minister spraw zagranicznych Grzegorz Schetyna trochę zaczyna, zgodnie z tym, co pan mówi, zmieniać ten sposób prowadzenia polityki zagranicznej, polskiej polityki zagranicznej. Wielu zarzuca mu lub chwali, że być może nie jest jastrzębiem, ale jednak mocno zaostrza kurs. Pan to widzi?
No, to są inne charaktery. Poprzedni minister spraw zagranicznych i obecny minister spraw zagranicznych. W związku z tym siłą rzeczy osobowość też odciska swoje piętno na stylu prowadzenia polityki. Ale jeśli idzie o główne kierunki, proszę zauważyć, tu nie następuje zmiana. Tu jest ciągła kontynuacja polskiej polityki zagranicznej. Oczywiście to zmienia się sam styl, same metody, podejścia, narracji na ten temat i tak dalej. Natomiast kierunki,
Ale to bardziej retoryka niż realne działania.
tak też uważam.
I na sam koniec, panie generale, dziś chciałam zapytać, czym dla pana, jako dla obywatela, jest patriotyzm?
No, pamiętanie o naszej historii, o tożsamości, że jest się Polakiem, ale w sposób taki, bym powiedział, spolegliwy także do innych narodów, do naszych sąsiadów, nawet naszych wrogów z historii. I próba wspólnego robienia czegoś dla Polski, wspólnego razem z tymi Polakami, którzy nie wszyscy są jednakowi, są także różni.
A co jeżeli uważający się za patriotów inaczej rozumieją bezpieczeństwo i dobro Polski?
No to trzeba ich przekonywać, trzeba z nimi rozmawiać. Ja przynajmniej tak staram się robić. Zapraszam bardzo różnych przedstawicieli różnych organizacji, instytucji do siebie, do BBN-u. Rozmawiamy o bezpieczeństwie, szukamy wspólnego porozumienia, znajdujemy pewne wspólne nitki, ale rozchodzimy się w niektórych sprawach z innymi poglądami. No takie jest życie i uważam, że w takich warunkach trzeba robić. I dobry patriota to jest taki, który nie pobudza jeszcze bardziej tych różnic, a stara się te różnice niwelować.
A co pan czuje, jak pan słyszy, jak część Polaków dziś śpiewa Ojczyznę wolną, racz nam wrócić, panie?
No ja myślę, może trochę dla przekory oni śpiewają, albo trochę omamieni jakąś propagandą partyjną, bo to jest najgorsze, co nam się może przytrafiać, to jest to właśnie partyjność, partyjniactwo w polityce polskiej, narodowej. To jest najtrudniejsze, to trzeba jakoś starać się eliminować i szukać tego, co łączy. Szukać tego, co łączy, dlatego jeszcze raz powtórzę za swoim szefem, panem prezydentem, Próbujmy łączyć, próbujmy iść razem, próbujmy budować siłę Polski razem, mimo różnic, które w sposób naturalny między nami występują.
No i to chyba najpiękniejsze podsumowanie naszej rozmowy. Szukajmy tego, co wspólne. Generał Stanisław Koziej, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, był dzisiaj Państwa gościem. Bardzo dziękuję za tę wizytę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu. Do zobaczenia i dzisiaj po prostu świętujmy.